Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie w informacji. Tak, informacja jest tylko jedna. Ze względu na mm, Dominikę, która mm, chciała pierw nagrywać piosenkę, a później a później po prostu teraz dzwoniłem do niej i powiedziała, że nie ma, niby nie ma czasu, a grała w Movie Star Planet. I to mnie wkurzyło bardzo i po prostu nie będzie piosenki przez nią. Tak, jak chcecie, to mogę z kim innym nagrać piosenkę. Więc jak chcecie, to z kim innym nagram piosenkę, na przykład z kolegą albo z koleżanką, z moją dziewczyną mogę nagrać. Hmm. Więc to by było tyle w informacji, więc pa. Pa.